Andrzej Gołota, legenda polskiego boksu i jeden z najbardziej rozpoznawalnych sportowców lat 90., ponownie trafił do szpitala. Tym razem sprawa wyglądała naprawdę poważnie, bo pięściarz przeszedł zabieg w Świętokrzyskim Centrum Kardiologii w Kielcach. Do placówki został przewieziony bezpośrednio z Forum Boksu oraz Międzynarodowych Targów Branży Bokserskiej, które odbywały się właśnie w tym mieście. To właśnie tam nagle pogorszył się jego stan i konieczna była szybka interwencja medyczna. Przypomnijmy, że to nie pierwszy raz w ostatnich miesiącach, kiedy Gołota musi zmagać się z problemami zdrowotnymi. Jeszcze pod koniec maja 57-latek trafił do szpitala w Chicago z powodu poważnej kontuzji barku i ramienia. Sam sportowiec tłumaczył później w rozmowie z Faktem. Nieszczęśliwie upadłem. Tym razem ucierpiała prawa. Coś w środku pękło, więc mnie operowali w Chicago. Teraz czeka mnie 10-dniowa rehabilitacja. Właśnie ją przechodzę i ćwiczę codziennie po 2 godziny. Choć udało mu się przejść intensywną rehabilitację po urazie, kolejne problemy zdrowotne znów dały o sobie znać. Tym razem lekarze zdecydowali się na zabieg kardiologiczny oraz szereg dodatkowych badań. Rzeczniczka Świętokrzyskiego Centrum Kardiologii potwierdziła w rozmowie z RMF FM, że Andrzej Gołota już opuścił szpital i wrócił do domu. Na ten moment jego stan jest stabilny, a lekarze zalecili mu odpoczynek oraz dalszą kontrolę zdrowia. Fani boksu w całej Polsce z niepokojem śledzą doniesienia o stanie zdrowia mistrza. Gołota, choć od lat nie walczy już w ringu, wciąż cieszy się ogromnym szacunkiem i sympatią. Dla wielu pozostaje symbolem polskiego boksu zawodowego, który rozsławił nasze barwy narodowe za oceanem. Cała sportowa Polska trzyma więc kciuki za szybki powrót Andrzeja Gołoty do pełni sił. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami i historiami, które poruszają Polskę, zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów. Dziękuję i do zobaczenia.